Tak jak ci, nie wiem, może jeszcze raz to samo ci powiem, że to, co mówiłem, że ja czuję się psychicznie obciążony przez ciebie tym, że mnie zobowiązałaś do takiej tajemnicy.
Ja wiem, powiedziałam od razu.
Bo wiem o tym, że jeżeli ciebie ktoś wkopie, psychotrop, ktokolwiek, to ja wtedy leżę.
To kopię ciebie.
Jak się dowiedzą o tym dziewczyny, że ja o tym wiedziałem, nie powiedziałem, to ja mam u nich przejebane i tak samo mnie kurwa wykończyłaś na Discordzie, będą ze mną robić ludzie, co będą kurwa chcieli.
No ja wiem, to mamy.
I ciebie to dotyczy to samo, Malwina. Jeżeli
Ja tylko na to
ty sama tego im nie powiesz, a będą takie sytuacje jak dzisiaj w nocy czy w dzień tam coś się działo na twój temat, nikt kurwa palcem nie kiwnie. Bo dlaczego niby miałby to ktoś kurwa nawet zrobić? A nie bez powodu kurwa trzęsą moimi danymi, twoimi jakimiś danymi. Discord nie jest kurwa w 100% anonimowy.
No to nie jest bezpieczna platforma, to
Chcesz zostawić po sobie, chcesz spalić mosty, wyjść z Discorda, możesz to w każdej chwili zrobić. Ale jak spalisz mosty, czy zostanie dobra, czy zła opinia, to będzie tylko wynik tego, co tam się działo i nikt o to nie zadba, Malwina.
Ale masz rację, to nie.
I ja doskonale, ja mogę wyjść z Discorda w każdej chwili, nie ma problemu, ale ja wiem jedno. Ja nie po to wziąłem udział w głosówce, jak mnie poprosiła Polka, że zaczynają się chujowe rozmowy na twój temat, powinieneś to skomentować. To po to wszedłem, żeby to skomentować, bo nie mam zamiaru kłamać, czy tam opowiadać jakiś bzdur większych, czy hejtować tą Elkę, czy Andrzeja, ale powiedziałem, że zmieniłem na ich temat tam zdanie, czy na temat Elki i wybroniłem się z tego, tak, jestem krakowskim fanem, tak dalej.
To Piotr, no.
I ty powinnaś...
To powiedz mi, to skąd wyszło pierwsze co? Skąd wyszło, to po głosie oni rozpoznali, bo ja do dnia dzisiejszego nawet jeszcze, wiesz, miałam ci już kiedyś o to zapytać, ja zapomniałam, bo to jest mało istotne. Skąd wyszło, że 3-6 w skali ceglarskiej to jest Piotr Wojtas, czyli krakowski fan?
Bo ja sam wyszedłem na głosówkę. Powiedziałem tak, ja jestem krakowski fan. Ktoś mi po głosie tam rozpoznał. I powiedziałem tak.
Ale to nie, to było teraz. Czy kiedy to było, co wyszedłeś i cię rozpoznali na tym głosie?
Jezus, Malwina, 2 tygodnie czy 3 tygodnie temu z Polką wszedłem tam gdzieś na jakiś ten i powiedziałem głośno tak, 3-6 to jest krakowski fan, to jest prawda.
No właśnie. No dobrze. Tak. No właśnie.
No i się odpierdolcie, bo mnie mylicie, kurwa, z trzema innymi osobami, bo Polka powiedziała, Piotrek, tam cię mylą z innymi profilami, zaczynają, kurwa, krążyć jakieś chore historie.
A kiedy?
No a to skąd Wera wyjebała w lutym
Malwinko, muszę wysiąść z auta, bo muszę wyjść do domu. Zadzwonię do ciebie za chwilę, jak się wezmę, rozpakuję.
Dobra, za chwileczkę. No bo mnie się teraz to niepokoi.
Zadzwoń w tym czasie, ja cię bardzo proszę, przemyśl to. Powinnaś zadzwonić do dziewczyn, powinnaś im to powiedzieć. To jest moje zdanie, bo jeżeli będzie się działo coś złego, ja cię na pewno...
Ja wiem, bo żeby ten...
Słuchaj, jeżeli się okaże, że ten mój kolega, o którym mogłaś słyszeć, on bardzo dobrze zna tą Lunkę. Jeżeli on mi powie, że, bo to, co powiedziałaś na temat Lunki mi wczoraj, ja to wszystko, każdej jednej tej osobie, ja to przeanalizowałem. Bardzo dokładnie. To jest totalna bzdura, Malwina. Totalna bzdura.
Ale może ten Psychotrop celowo mi powiedział jakąś głupotę, bo wiesz, ja
Ale Malwinko, jakaś Hanka, Pończoszanka, Ewelin, Lunka, cóż one mogą chcieć od przejęcia jakiegoś kurwa serwera Elki? To jest kurwa bzdura totalna, wyssana z palca.
on nie chciał na serwer, czy się trzymają.
Natomiast Lunka na 1000% jest fanką psychotropa. Oni mogli mieć jakiś konflikt, ale oni mają ze sobą bardzo dobre relacje. I bądź pewna, że jak mi ten kolega zadzwoni i powie, że są informacje na twój temat, to Malwina, ja z dnia na dzień ja ci bardzo zaufałem, ale ja się wtedy, jak nie odbiorę telefonu i nie odpiszę, to znaczy, że mnie już nie ma.
No ale ja doskonale z tego zdaję sprawę, Piotrek,
I musisz postąpić w sposób taki, żeby być lojalną, bo nie da się być lojalnym w stosunku do każdego. A wiem jedno, sama nie istniejesz, oni ci tam zmyją, ty oczywiście możesz wyjść z Discorda, osrają ci i tak dalej. Ale czy chcesz, żeby za tobą się ciągnęło gówno, zdjęcia, jakieś badziewia?
ja już ogólnie zostałam,
Poza tym pomyśl o tym, że jeżeli wyjdzie jakieś kurwa gówno i dowiedzą się o tym dziewczyny, a jeżeli Lunka to powie którejś z dziewczyn, bo one mają też kontakt z Lunką, bo Lunka z nimi normalnie rozmawia, one rozmawiają ze wszystkimi, dlatego mają posłuch u ludzi. To bądź pewna, jeżeli to wyjdzie, to kurwa jakiekolwiek nagrania, które są, gdzie my wszystko tak naprawdę między sobą kurwa nagrywaliśmy, jak gadaliśmy z Elką, jak ty gadałaś, jak ja gadałem.
no tak, to jest teraz to jest że Lunka wie moje, widzisz, jak ona się dowiedziała wczoraj, że to jest moje konto, ja nagrałam,
I bądź pewna, że była rozmowa na twój temat już na 100%. Musiała tam być już rozmowa. I jeżeli ta rozmowa cokolwiek wyjdzie, że miałaś kontakt z psychotropem i dojdzie to do dziewczyn, to bądź pewna, że one nie będą miały skrupułów, bo one się będą zastanawiały, o czym mówiłaś. Bo postaw się na ich miejscu. Tak, ona miała kontakt z psychotropem, wszystko mogła wyjebać. Dobra, no to my też możemy wyjebać, skoro ona nas wyjebała. Pomyślałaś o tym?
ale ja to wiem, dlatego ja się zaraz gdzieś przyznałam do tej rozmowy i dlatego ja już nawet wczoraj powiedziałam,
Ale mnie tym tylko obciążyłaś, kochanie.
Że ja kurwa z tego Discorda wypierdalam.
Ja im tego nie powiem, bo jak ja im to powiem, to będziesz dla nich konfidentką. Ja nie mogę tego powiedzieć, to ty masz powiedzieć.
No ja wiem, ale natomiast jak ja z nimi, wiesz, nawet porozmawiam i tak dalej, to widzisz, co się dzieje. Ja kurwa przychodzę do Discord.
Słuchaj, Malwinko, muszę odebrać, kurwa, telefon, bo mi wydzwania, kurwa, bo mi wydzwania jeszcze telefon, odbieram telefon, wychodzę do chaty i dzwonię do ciebie, jak wejdę, a ty łyknij kieliszek wina i dzwoń, kurwa, do dziewczyn i im, kurwa, to powiedz.
Dobra, okej. Dobra, na spokojnie.
To jest moje zdanie.
Ja muszę, Piotrek, na spokojnie myśleć, że
Bo przynajmniej wtedy, kurwa, jest jakakolwiek szansa, że one, kurwa, w ogóle będą rozmawiały, a nie wyjdzie z tego, kurwa, większe gówno niż jest.
nie wiem, co z tego nie wie. I na spokojnie, kurwa, Piotrek.
A wyjdzie z tego gówno, zobaczysz, Malwina, że wyjdzie. A możemy być, kurwa, naprawdę fajnymi znajomymi, bo uważam, że Polka jest fajną znajomą. Pralka uważam, że jest bardzo fajna.
To są fajne dziewczyny, naprawdę.
Ta Zuza spokojna też fajna. Nie wolno palić takich.
To są fajne dziewczyny.
Ja, Malwina, masz moje imię, nazwisko, wiesz, gdzie mieszkam, jak mieszkam i tak dalej. Polka też się pokazała, też dała numer telefonu. Pralkę poznałaś, widziałaś się z nią, masz z nią kontakt.
Nie, to są naprawdę fajne osoby z początku, wiesz.
Po co niszczyć takie, kurwa, relacje?
Ja wiem, ja nie mam nic do tego, bo wiesz, ja i tak ogólnie, jeżeli chodzi o dziewczyny, wiesz, ja wiem, że są okej, nie? Ja w pewnym momencie, wiesz, pomyślałam, że no załóżmy, nie? W pewnym momencie pomyślałam, wiesz, gdzieś tam był taki moment, że pomyślałam, ja mówię, kurwa, ja mówię, coś mi się tu nie zgadza, bo skąd by oni wiedzieli, wysyłając do Knaki info, że ja i pralka w ogóle, skąd oni to mogli pomyśleć razem i tak dalej. Natomiast później, dobra, to dzwoń załatw, tak,
Słuchaj, wypij kieliszek, kurwa, wina i zadzwoń do nich. To jest moje zdanie.
ja jutro muszę na spokojnie porozmawiać, bo ja już nie...
Nie rób tego, Malwina, jak to, kurwa, wyjdzie, a to może wyjść w każdej chwili. To może wyjść w każdej chwili.
Dobra, Piotrek, połączmy
To będzie, kurwa, chujnia. Nie mów tego, zrób to sama beze mnie.
się tak.
Ja uważam, że to zrobisz, kurwa, najlepszą rzecz, jaką możesz zrobić. Zrób to, kurwa, sama beze mnie. Albo zadzwoń do każdej, kurwa, z osobna i to powiedz. Że zrobiłaś coś, kurwa, głupiego, kurwa, i to weź wyjaśnij.
No właśnie tak myślę.
Bo ja uważam, że tym sposobem wybronisz, a jeżeli, kurwa, nie będziesz szczera i to ukryjesz, to nie ukryjesz tego na zawsze. To wyjdzie w najmniej spodziewanej chwili.
Nie, bo to jest tak, to jest po prostu niebezpieczne. Ja wiem, o co chodzi, ponieważ
No dlatego ci mówię, kurwa, no jak można powiedzieć po 15 minutach rozmowy, to jest równy, kurwa, koleś, no Malwina.
ja wiem, że to jest po prostu styl, ja wiesz.
Kochanie, wysiadam z auta, muszę wysiąść, muszę wysiąść.
Dobra, okej, dobra, to.
Ściskam cię, pa. Słyszałaś?